Dzień dobry, z tej strony 19 Pietruszka 20. Ja może jeszcze przyciszę tutaj tę paczkę z gry, bo ona jest, że tak powiem, strasznie głośna, mam takie wrażenie. Więc dam to może na jakieś minus 9 decybeli nawet. Dobra. Chciałbym na wstępie tutaj przekazać, że chciałbym skończyć w końcu tą serię z Call of Cthulhu, ale możliwe, że część odcinków będzie, że tak powiem, bez mikrofonu nagrywana, ponieważ no, w tą grę tutaj najlepiej by mi się grało w nocy, bo jednak lepiej wtedy wszystko widać. A w nocy też wiele osób mimo wszystko śpi, więc jest szansa, że tutaj przejdziemy część odcinków po prostu bez mikrofonu i możliwe, że to nawet będzie lepsze podejście, ponieważ będziecie mogli się skupić na tym, co się dzieje w grze, a nie na tym, co ja mówię. Co prawda myślę, że pewne odcinki pojawią się z moim jakby omówieniem tematu, co tu się dzieje. O ile w ogóle ja sam zrozumiem, bo jak pierwszy raz przechodziłem w tę gierkę, to tak jestem trochę taki nie do końca jakby rozumiem <laughs> jakby logikę w tej grze, ale no zobaczymy, jak to będzie, więc przeczytajmy sobie tutaj, co nam gierka dostarczyła odnośnie tunelów pod rezydencją Hawkinsów. Oględziny miejsca pożaru w rezydencji Hawkinsów pozwoliły ustalić jego prawdziwą przyczynę. Pierce i funkcjonariusz Bradley, teraz na tropie ocalałego, zaczęli szukać dowodów. Gdy okapturzony mężczyzna wskoczył do warsztatu Sarah Hawkins, aby ukraść obraz, detektyw i funkcjonariusz ruszyli w pogoń. Człowiek ten zaprowadził ich do biura, którego właścicielem był Charles Hawkins. Odkryli tam tajne przejście. Pierce i Bradley weszli do tunelu biegnącego pod posiadłością. Okej, no i wejdźmy do świata obłędu.
Secret passage under the manor. It's like a detective novel. That guy must have already gotten far.
Yeah. And he had a direct means of entry to the crime scene. We must find him.
What is this place? It's more than just a tunnel.
3 seats.
Look. Someone's been here recently.
Dobra, no mamy tu jakieś trzy miejsca, możemy przejść do retrospekcji w zasadzie. Więc sobie przejdźmy. Jak nic tu więcej nie mam do zebrania. Zobaczymy, co tu się stało.
Did Charles Hawkins use this place? Who were the others?
Dobre pytanie.
What is this mask supposed to represent? Whatever Charles Hawkins hid here, he didn't want it in his house.
No nie zobaczymy, bo chyba nie mamy wystarczającego poziomu dociekliwości.
This piece of cloth is unmistakably from a dress. Sarah Hawkins. Was she hiding from someone?
Pewnie chciałaby odsłuchać swojego męża, bo to chyba był jej mąż. Zobaczmy.
Whoever was sitting here could have seen Sarah Hawkins. Could this be related to her death?
No tak, jakbyśmy tu siedzieli, to czy to tak widać? No może troszeczkę. On na pewno tego nie widzi. I on też nie. No dobra, no to chyba by było tyle z tego miejsca. Zobaczmy jeszcze, czy tu nic na pewno nie ma. Ale chyba nie. Zresztą jak chyba się świeci ta rekonstrukcja, to chyba nic więcej tutaj nie ma. Dobra, więc wychodzimy z tego. Mam nadzieję, że nic nie przeoczę. Gra zapisana. Ty, ale ciemno się zrobiło.
This symbol. What does it mean?
Seria opracowań poświęconych nieznanemu symbolowi. Okej. Okultyzm, postępy. Sprawdź kartę postaci. Dostępne punkty 5. Czy możemy w coś tu dodać teraz? 6, tutaj 6 też, żeby instynkt wymaksować. No to ja bym poczekał na jeszcze jeden punkt. Dobra, idziemy za nim. Jak to się włączało latarkę? O, może być tak. Co, ja mam tam zejść, czy co?
Of course.
And something tells me that the key is climbing these steps. There's tunnels all over this island.
Jak ktoś tam chodził.
Given the size of this cave, there's gotta be other entrances.
The passage continues further down. Might as well start with that.
I ain't gonna squeeze in there. I'll find another way. If possible, I prefer not to ruin my uniform.
Fine, fine. Go look for another entrance. I'll try my luck down below.
Na pewno się nie da tędy. <laughs> Szkoda. Jak ja nie lubię takich miejsc. Naprawdę. Podwodnych. Jeszcze jak ci w słuchawkach ta woda, wiecie. To mogę zmienić ten? Dobra. Please. Tędy? Nie tędy? O co chodzi? Nie patrzeć się. Nie patrzeć się, nie patrzeć się, please. <laughs> Dobra, przeszliśmy jakoś. Pytanie.
Some kind of dream catcher. If I touch it, it'll turn to dust.
Co to jest?
A sad way to go. A sad way to go. An old diary.
W dzienniku znajduje się wzmianka o wierzeniach zaginionego plemienia. Jego członkowie czcili istotę, która mówiła do nich w snach. Rzekomo całe plemię zniknęło w wyniku masowej ofiary złożonej dla chwały owego bóstwa. Okej.
These paintings must be several centuries old.
Dobra. Idziemy dalej w sumie.
This monstrous creature must be an allegory.
Wygląda jak jakiś wieloryb.
This monstrous creature must be an allegory.
W sumie, albo jakaś ryba ogólnie.
These paintings must be several centuries old. These people lying down, are they dead? Are they asleep?
Czyżby ten pomnik tutaj został wybudowany? To wygląda jak jakiś pomnik. Albo no taka statua wydrążona z kamienia, powiedzmy. Możliwe, że to ta istota, którą czcili. Albo może to jest jakaś zwykła postać stąd, z tego kręgu, co widzieliśmy na tych retrospekcjach. Chyba zaraz mi się kończy światło.
Przydałoby mi się... Pamiętam, jak się latarkę doładowywało. Znaczy tą lampę naftową to się bodajże tak nazywa. Zobaczmy. Lampa sztormowa. Stara lampa sztormowa wciąż w dobrym stanie. Muszę być ostrożny. Zużywa dużo oleju. Okej, więc my chyba oleju musimy przeszukać. To chyba doszliśmy do punktu, w którym możemy otworzyć. Bradleyowi? Nie. Myślałem, że to te drzwi, które możemy otworzyć, ale to chyba nie one. Możemy spaść? Nie. Jesteśmy zablokowani. Dobra, no tutaj są jakieś zielone beczki. Pójdźmy sobie może to zobaczyć. Czy da się tu wskoczyć? Nie.
Time has weakened these structures.
Już myślałem, że się coś zapadnie, ale jednak nie. No dobra, no to idziemy dalej. Nie wiem, jak mamy wpuścić. Myślałem, że tam jak otworzymy, to wpuścimy Bradley'a po prostu, ale najwyraźniej to nie te miejsce. Choć wydaje się, że to te miejsce, tylko... Dobre pytanie, co my musimy tu zrobić? O, co to?
I don't have time to search them all.
No jakieś beczułki zielone. O!
This oil again. What is it used for?
Dobre pytanie. Tu jeszcze czegoś nie ma? Nie. Dobra, idziemy na górę. Wydaje mi się, że powinniśmy móc otworzyć tamte drzwi jakoś. Ale najwyraźniej chyba gierka nam na to nie zezwala, więc wydaje mi się, że jednak <laughs> pewnie musimy iść dalej, ale dla pewności jeszcze sprawdzę, żeby nie było. A patrzcie, Bradley'a to w ogóle nie ma, bo to jest to miejsce, w którym myśmy byli, a go tam nie ma. Ciekawe, jak on w takim razie przeszedł, skoro tego się nie da faktycznie otworzyć. To ciekawe, czy przeszedł i jeżeli przeszedł, to jak przeszedł? W jaki sposób w zasadzie on to zrobił? To jest dobre pytanie. Chyba że Bradley'a z nami nigdy to nie było. I nam się to tylko wyobraża.
What's going on here?
Pierce!
Keep your voice down. We're not alone.
Good God. What have you got me into?
We'll see. I'll go on. Try to go down on your side.
Yeah, there's a passage. I'll meet you at the bottom.
On przeszedł w ogóle z jakiejś drugiej strony. Ciekawe. No to są te osoby najprawdopodobniej z retrospekcji. Albo te osoby w ogóle z początku, tam chyba też było coś podobnego. Tak mi się wydaje. Znowu to ten posąg. O.
A mass grave.
Dziura.
An engraved whalebone. A strange creature has been carved into it. Probably a figure of worship.
Rzeźbiona kość wielorybia. Wyryto w niej przedziwne stworzenie, prawdopodobnie obiektu kultu. Gdzie to stworzenie? Może to? Czy tutaj to? No to chyba nie wygląda to na żadną... To bardziej jakieś kreski. Tutaj to wygląda może na jakieś stworzenie, ale to też to tak nabazgrane jest. Ciężko powiedzieć. Postępy w okultyzmie, nie wiem, czy to dobrze.
A table for sacrifice?
Skąd myśmy przyszli? Stąd, tak? Tak. Tu coś jest? Nie.
Locked.
Zamknięte, okej. No chyba nic więcej tutaj nie możemy wykonać, tak mi się wydaje. No.
A table for sacrifice?
No. No dobra, to co? Klikamy chyba obraz. Tu się coś pewnie... Czemu to w ogóle jest obraz? To nie wiem, czy nie jesteśmy my przez przypadek.
Skąd on się tu wziął? Ała.
Oh, God. I gotta.
Ała. Ała. Ała.
Oh, I can't breathe. What's happening? No, damn it! I must find a way out of here.
<laughs> Tędy? Może? Oj. Możliwe, że coś tam było do zebrania, ale nie wiem.
Is it my turn?
Yes, it is time. You will soon be one of us, if your body and mind are ready.
I dream of it every night. I have constant visions. I am ready.
Good enough. Prove it to us.
It's like in my dream.
Ciekawe, czy możemy wracać? Nie, nie możemy wracać. Szkoda. Mamy zbadać jaskinię.
It seems to have been used recently. Probably some sort of ritual.
Wygląda na niedawno używany do jakiegoś rytuału. Nie wiem w sumie co to jest, ale przeczytajmy. Znalazłem ten sztylet. A, sztylet. W tunelach pod posiadłością Hawkinsów. Właściciel zostawił go, kiedy oddalił się w towarzystwie innego zakapturzonego mężczyzny. Okej.
I can't read Latin.
Dobra, tu chyba już nic więcej nie ma. Więc możemy iść do przodu. Wygląda to na jakiś poboczny tunel, a tu pewnie nie przejdziemy. Dokładnie tak. Przydałoby nam się podładować tą... Jeżeli jest tu coś takiego, fajnie by było, bo No to dosłownie ta sama miejscówka, co w pierwszym odcinku. Chyba ta sama. A tym razem nic się tu nie dzieje takiego.
You who sleeps, accept this dreamer under your immortal wing.
Ya Cthulhu Nithsiha Fitaga.
Grant him your flesh and accept his, so that his body and yours may be one.
Aha, i tutaj już mamy
Yibithnk Hupadk Cthulhu Bithinkor.
osobę z tytułu. No a tu jest
Grant him your mind and accept his,
Locked.
to, gdzie spadliśmy na dół.
so that his and yours may be one.
Okej.
Yeloig Hupadk Cthulhu Loigna.
Grant him your dreams and accept his.
Ja bym tak wziął, podszedł i sprawdził, co się stanie.
I feel him.
A chyba nic dobrego już.
You are gifted indeed.
Przy pierwszej próbie sprawdzałem
In another word, let him pass through every part of you.
i chyba nic sensownego z tego nie będzie.
Oh, dreaming, warm, sacred flesh, for your return into the kingdom of the earth.
No to co to jest? Weźmy, sprawdźmy. Może tu jest coś ciekawego. O, tu jest ten znak, co żeśmy spotkali, czyli on jest odnośnie tych osób chyba najprawdopodobniej, albo osób poświęcanych stąd.
It looks like a kind of deep coma. What could this ritual have done to them? It looks like a kind of deep coma. What could this ritual have done to them?
To tu nie mogę przejść.
We are ready for the ceremony. What about your protege?
His awakening is complete.
Oj.
He will join you shortly.
Ale sneaky beaky. Detektyw jakich mało.
Tam jakiś rytuał, tu jakiś rytuał.
Bradley, what are you doing here?
I saw two odd-looking guys coming down. Seemed up to no good. What in the world is this?
An intruder!
Oh, shit. Don't move! Police! Don't move! I won't hesitate to shoot!
Bradley, get back! Get back!
You asked for it! Charles, you shouldn't have seen this. Ah!
Ucieczkę robimy? A.
It's all caving in. I need to get out of here.
Tędy? Ojcz. Nie wiem, czy na to jakikolwiek wpływ miałem.
Ah! Ah! My leg! Ah!
Ciekawe, czy to naprawdę było, czy to w jego snach jest. Tak jak tą jakby pierwszą wizję też mieliśmy. Bo aż dziwne, że tutaj nasz bohater w ogóle przeżył to. Wydaje mi się, że nie powinien tego raczej przeżyć. Szczególnie, że Bradley strzelał do Charlesa. Czy tam do tej postaci, nie wiem, czy możemy to nazwać już Charlesem, ale możliwe, że tak. O, ale lag. Więc strzelał do niego i nic mu tak w zasadzie nie zrobił.
Light! At last.
Ła. Ale się wystraszyłem teraz. Masakra. O, no dobra. Instytut Riverside. Więc my tutaj na tym odcinku sobie zakończymy. I tak jak mówię, kolejne odcinki możliwe, że będą bez mikrofonu. No i tyle. No ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się tą gierkę uda dokończyć. Jak oglądałem sobie u Kaftana, jest 12 rozdziałów, więc tu jeszcze z 7 rozdziałów będzie. Będzie to pewnie 7 odcinków w niedzielę, gdzieś tam w maju albo czerwcu, o godzinie 7. A reszta odcinków ze starych gierek się też pojawi i tutaj też pewnie Darkwood jeszcze się pojawi. Jeszcze kilka gierek, które chcę skasować, Styx i inne jeszcze gierki, które chcę właśnie z dysku skasować. No, będziecie widzieć, będziecie widzieć. A ja tym sposobem dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Miłego dzionka, cześć, cześć.